Dzisiaj także o wieczystym królestwie, o wieczystym panowaniu Jezusa Chrystusa jako Pana, jako Króla, ale od strony Daniela, to znaczy od strony człowieka, który skonfrontowany z wizją przyszłości, skonfrontowany z tą wojną światów, może popaść w niepokój, tak jak Daniel. Daniel bardzo się przeraził wizją, którą zobaczył. Jego serce było pełne niepokoju i wtedy poszedł się zapytać, co to znaczy? Co to znaczy ta wizja, katastroficzna wizja zwycięstwa bestii, a zwłaszcza tej czwartej bestii, która była nieporównywanie większa niż wszystkie niszczące bestie. Otóż gdybyśmy kierowali naszą uwagę jedynie na bestie, na to, co one robią, i jakby sycili swoją wyobraźnię, swoje serce tym ogromem zła, które się dzieje i będzie się działo, gdyby tak było, to wtedy moglibyśmy popaść nawet w jakąś depresję, w jakąś niemoc duchową. Ale prawda jest taka, że zawsze takie teksty biblijne trzeba czytać w pełnym kontekście. Trzeba czytać w kontekście wiecznego królestwa, to znaczy zdecydowanego zwycięstwa Jezusa Chrystusa, który ustanowił wieczne królestwo. Nie królestwo przejściowe, nie królestwo, które być może czasami będzie doznawało porażki. Królestwo, które wiecznie panuje. Panowanie Jezusa Chrystusa już jest wieczne i dlatego my jesteśmy głęboko spokojni. Chociaż patrząc na Daniela, moglibyśmy popaść w ogromne lęki.